Dobry Państwu, witam serdecznie. Kuczyński Adam, organizacja mradvice.
Dzień dobry, radca prawny, doradca podatkowy Maciej Grzegorczyk z kancelarii KHG.
Okej, moi drodzy, słuchajcie, mamy rok 2022, no i wchodzimy w jeden ważny aspekt, czyli podatki. No i pytanie brzmi, Maciej, jak to jest z tymi podatkami? Kiedy tak naprawdę powinniśmy się rozliczyć?
Ok, więc sytuacja jest mimo wszystko stosunkowo prosta. Polskie przepisy są naprawdę łatwe. Jeśli miałeś nadwyżkę przychodów nad kosztami w danym roku podatkowym, to wówczas powstanie dla Ciebie obowiązek zapłaty podatku. Wygląda to następująco, Adam. Jeśli w 2021 roku kupiłeś swoją pierwszą kryptowalutę, załóżmy, że kupiłeś jednego bitcoina za około 250 tysięcy złotych. Ten Twój zakup jest kosztem podatkowym. Następnie zdecydowałeś, że tradujesz. Tradujesz na parze BTC, ETH, ETH, LTC i tak dalej, i tak dalej. Wymieniasz pomiędzy walutami wirtualnymi. Te wymiany są zupełnie neutralne, ale załóżmy, że jesteś tak pozytywnie Ci poszło we wszystkim i osiągnąłeś zysk. Twoje BTC po wszystkich wymianach teraz, jak wróciłeś do bitcoina, jest warte załóżmy 300 tysięcy złotych i masz tego bitcoina.
Ma większą wartość niż początkowa.
I załóżmy, że jest 21 grudnia, przed świętami, decydujesz, wychodzę z kryptowalut, sprzedaję absolutnie wszystko. Sprzedajesz, masz zatem przychód. Twoim przychodem jest 300 tysięcy złotych. Miałeś koszty 250 tysięcy, przychód 300 tysięcy.
Okej.
Na koniec roku jesteś na fiatach, czyli bo sprzedałeś te kryptowaluty, więc od różnicy zapłacisz 19% podatku dochodowego. Tak to wygląda.
Czyli 300 tysięcy odejmuję to mój koszt zakupu, zostaje czysty zysk i to podlega opodatkowaniu.
Tak jest. Tak. I w ten sposób robimy opodatkowanie.
Okej, pytanie, co jeżeli się nie rozliczę?
Ok, jeśli załóżmy nie ufasz państwu, zdecydowałeś się nie rozliczać podatku, no możesz tak zrobić. To nie jest coś takiego, że teraz będę Ci mówił, że musisz się rozliczyć, bo jak się nie rozliczysz, to popełniasz taką zbrodnię, że będziesz miał wszelkie możliwe problemy świata. Otóż Adam, od razu Ci mówię, że prawdopodobnie nikt Cię nie złapie. To nie jest tak, że się nie rozliczysz i 10 stycznia do Ciebie przyjdą, przepraszam, rozliczenie jest akurat do kwietnia, no ale załóżmy, że w maju, czerwcu, tak, że ktoś przyjdzie do Ciebie i będzie Cię ścigał za te podatki.
Obawiam się czegoś, tak?
To tak nie działa. Musicie zrozumieć, jak funkcjonuje Krajowa Administracja Skarbowa. Jeśli Ty pójdziesz do bitomatu i sprzedasz trochę swoich bitcoinów, trochę swoich kryptowalut, no bo bitcoinów to by było bardzo dużo pieniędzy, ale sprzedasz trochę swoich kryptowalut i będziesz miał 10 tysięcy w gotówce, naprawdę Krajowa Administracja Skarbowa nie ma tak naprawdę narzędzi do tego, żeby zorientować się o tym, że doszło do takiej sprzedaży i w ten sposób prowadzić jakiekolwiek czynności sprawdzające czy kontrolę skarbową.
Okej.
Natomiast jeśli sprzedasz tego swojego bitcoina za te nasze 300 tysięcy złotych, jak tutaj rozmawialiśmy, i następnie kupisz samochód albo kupisz działkę czy innego rodzaju nieruchomość po prostu, to wtedy taka informacja zostanie przekazana do Krajowej Administracji Skarbowej, czyli Urząd Skarbowy może wszcząć wówczas kontrolę.
Okej.
Także to, co jest kupowane za duże pieniądze, nad tym Krajowa Administracja Skarbowa w cudzysłowie czuwa i wtedy może wszcząć taką kontrolę.
Okej.
I musicie wiedzieć, jak to wygląda. Jeśli się nie rozliczycie, to macie po prostu lewe pieniądze. To trzeba nazwać konkretnie. Tak jak jest ustawa o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, no są po prostu lewe pieniądze. I teraz jak funkcjonuje prawo podatkowe w tym względzie? Normalnie, Adam, jak są czyny zabronione, są czyny karne, to po prostu jest domniemanie niewinności. Nie?
Okej.
Państwo, prokuratura musi znaleźć dowody na to, że ktoś jest winny. W prawie podatkowym jest nieco odwrócony ciężar dowodu. W ustawie PIT, czyli ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych, jest artykuł 25g. I on funkcjonuje w ten sposób. Państwo mówi, ty masz dochód z nieujawnionych źródeł. Pokaż nam, że to są legalnie zarobione pieniądze, pokaż nam, że to jest normalne źródło zarobkowania. Jeśli ty nie będziesz w stanie tego zrobić, to my jako państwo jesteśmy w stanie nałożyć na ciebie sankcyjną stawkę 75%.
I to ja muszę udowodnić.
Tak, to jest odwrócony ciężar dowodów, więc jeśli ty nie rozliczysz się, a chcesz kupować rzeczy za duże pieniądze, no to wtedy możesz mieć problem.
Okej.
Jeśli natomiast po prostu sprzedasz w kantorach, będziesz miał te lewe pieniądze, ale tak naprawdę kupujesz za nie bułki, w cudzysłowie, tak, trzymam gotówkę, nie ma tak naprawdę praktycznej możliwości, żeby ktoś w tym względzie się zorientował.
Jakoś tam gotówkę trzymam, tak? Okej, dobra, no to to jest gdzieś tam rozjaśnienie tematu. No to myślę, że może taki konkretny przykład i pytanie, co jeżeli na przykład wykorzystuję jakąś polską giełdę do tego, że tam mam jakąś część bitcoinów, przechodzę do waluty fiducjarnej, czyli tego typowego fiata, na przykład z bitcoina na polską złotówkę, no i tam trzymam te polskie złotówki. Czy w tym momencie już podatek obowiązuje, czy muszę tak naprawdę z tej giełdy umożliwiającej takie przetransferowanie wypłacić na moje realne fizyczne konto bankowe?
Tak, od kilku lat tak naprawdę, jak kryptowaluty zaczęły być popularne w Polsce, cały czas dominowało i często też dominuje przeświadczenie, że obowiązek podatkowy powstaje wtedy, kiedy wypłacisz pieniądze na rachunek bankowy. Otóż absolutnie nie. Istotne jest pozostawienie środków do dyspozycji. Te pozostawienie środków do dyspozycji to jest, jeśli ty sprzedasz kryptowaluty na walutę fiducjarną, czyli jesteś na fiatach i masz ją na giełdzie i na koniec roku podatkowego, czyli na 31 grudnia jesteś na tych fiatach, to mimo że nie wypłaciłeś pieniędzy z giełdy, to wciąż obowiązek podatkowy powstaje. Także 31 grudnia to jest kluczowa data i pod tym względem trzeba pamiętać, czy chcesz mieć ten podatek do zapłacenia, czy nie chcesz mieć tego podatku do zapłacenia po prostu.
Okej, no to może takie pytanie troszeczkę a propos tego, co powiedziałeś do tej pory, no bo załóżmy, że nasi tutaj oglądający obejrzą ten materiał, no i sobie tak jakby przeanalizują własną sytuację. Co w momencie, kiedy na przykład dzisiaj po obejrzeniu materiału stwierdzam, że chcę rozliczyć kryptowaluty, a wcześniej z jakichś powodów tego nie zrobiłem, na przykład z poprzednich 2 czy 3 lat. Co powinienem zrobić?
Otóż tutaj nie ma takiej jasnej odpowiedzi, czy trzeba robić korektę PIT-ów, czy nie trzeba robić korekty PIT-ów. My wystąpiliśmy o jedną interpretację podatkową i odpowiedziano nam, że jeśli dotąd nie wykazywałeś swoich kosztów, bo tutaj chodzi o koszty, jeśli nie wykazywałeś kosztów, tylko kupowałeś kryptowaluty, to możesz rozliczyć to wszystko w najnowszym roku, czyli po prostu nie robisz korekty PIT-ów na przeszłość, tylko w roku, kiedy sprzedajesz kryptowaluty, to się rozliczasz.
Okej. A te koszty mi się zbierały?
A tak, się zbierają, aczkolwiek tutaj jest znowu nasz następny wniosek o interpretację, bo te koszty. Ministerstwo mówi, że można rozliczyć koszty tylko w roku poniesienia i w roku następnym. To by powodowało, że możesz te koszty rozliczyć na przykład tylko w 2019 i tylko w 2020.
Okej.
Ale z interpretacji podatkowych wynika, że te koszty i z budowy PIT-u wynika, że te koszty są kroczące, czyli że można je zrobić na dalsze lata. Można też zrobić takie rolowanie polegające na tym, że sprzedajemy kryptowaluty i je odkupujemy od razu i w ten sposób aktualizujemy te koszty. Więc tak czy inaczej, jeśli chodzi o sam mechanizm kosztów, to można by było je sobie spokojnie rozliczyć i rozpoznać z wcześniejszych lat. Natomiast jeśli sprzedawałeś kryptowaluty, nie rozliczyłeś się z nich, a kupiłeś jakieś wartościowe rzeczy, czyli krótko mówiąc nie opodatkowałeś pieniędzy, no to wówczas należałoby zrobić na pewno już korekty PIT-ów i odprowadzić ten zaległy podatek razem z odsetkami i to jest mimo wszystko dosyć standardowa sytuacja. Wiele razy do nas takie osoby trafiają i to nie tylko z zakresu kryptowalut, że dostali jakieś tam zyski i teraz nie opodatkowali je w tamtym czasie, bo mieli jakieś swoje problemy finansowe.
A teraz pani chce coś kupić, tak?
Tak.
Coś
Czy po prostu chcą to rozliczyć, chcą mieć czystą sytuację i wówczas robimy korektę PIT-ów i naprawdę państwo, Krajowa Administracja Skarbowa jest bardzo przychylna.
przychylnie na to patrzy.
To nie jest coś takiego, że patrzą na takich ludzi jak na jakichś zbrodniarzy.
Okej. No tak, to jest bardzo ważne pytanie. A co powiedz Maciej w przypadku, kiedy, no można powiedzieć, kupiłem te kryptowaluty tak za jakąś taką niedużą kwotę, powiedzmy 3000, na tym tradingu poszło mi na tyle dobrze, że doszedłem powiedzmy do środków w wysokości 30 tysięcy, jeszcze pomogły mi wzrosty wartości kryptowalut, powiedzmy dzisiaj mam te 50 tysięcy, ale wszystko dzisiaj dalej jest w bitcoinie.
Mhm.
I przez ostatni rok nie zrobiłem nic, ani przez ten rok na przykład nie zrobię nic. Czy w takim razie obowiązuje mnie jakiś podatek?
Tak, akurat ustawa w tym względzie mówi, że obowiązuje cię, ale nie podatek, tylko obowiązuje cię Złożenie tego PIT-u. Niestety, ale te koszty, te 3000 zł należałoby wykazać dla celów sprawozdawczości.
Okej.
Tak.
Jednorazowo, jeżeli później minie kolejny rok, już tam wykazałem, czyli w przyszłym roku nie muszę nic robić.
Niestety też trzeba złożyć PIT, ale te koszty po prostu się przepisują, jako że przechodzą z poprzedniego roku, nie zostały wykorzystane, przechodzą na następny rok.
Okej. Czyli mój stan faktyczny jest cały czas ten sam.
Tak. Ale dla Ciebie najważniejsze jest to, jeśli kupiłeś bitcoina i tradujesz na walutach wirtualnych, one są neutralne podatkowo i nie ma w ogóle żadnego podatku. Najważniejsze jest to, czy na 31 grudnia jesteś na fiatach i masz tą nadwyżkę przychodów nad kosztami.
Okej, jeszcze jedno pytanie do tego aspektu. W takim razie, czy są jakieś modele, żeby w jakiś sposób tak jakby przedłużyć tą ciągłość podatkową na takiej zasadzie, że coś przed koniec roku mogę zrobić na rzecz przyszłego roku, żeby ten obowiązek podatkowy jednak przeszedł na kolejny rok?
Tak, w tym względzie to jest akurat bardzo proste. Jeśli tradujemy i właśnie tego 21 grudnia, załóżmy sobie, sprzedaliśmy przed świętami i mamy te 300 czy 30 czy 50 tysięcy przychodów i finalnie nam to się przekłada na dochód, od którego należałoby zapłacić podatek, ale 31 grudnia stwierdzimy, że jednak nie, jednak wierzymy w Satoshiego i chcemy być w kryptowalutach, to po prostu kupujemy dowolną kryptowalutę, dowolną walutę wirtualną konkretyzując i w ten sposób robimy sobie koszty, czyli nie powstanie obowiązek podatkowy, nie będziemy mieli tych 19% do zapłacenia.
Okej.
Jedna uwaga dla Was wszystkich. Definicja waluty wirtualnej. Najważniejszy fragment. Ona jest zawarta w ustawie AML-owskiej. Walutą wirtualną jest ten najważniejszy fragment. To, co jest wymienialne na prawne środki płatnicze i akceptowalne jako środki wymiany. Jeśli kupujecie NFT-ki przykładowo, to one nie są walutą wirtualną i nie będą mogły korzystać tutaj z takiego rozliczenia, z rozpoznania tych kosztów. BTC, LTC, ETH, Dash, nawet XIN, wszystko to są waluty wirtualne, bo wpisują się w tą naszą definicję. Za to tokeny jako NFT-ki, one są wymienialne do ETH zazwyczaj, czy jeśli robimy na Solanie, to na Solanie też nie będziemy mieli spełnionej definicji waluty wirtualnej z samego faktu zakupu tokenów.
Okej. NFT. Mhm.
To tutaj zwracam uwagę wszystkim, że może się okazać, że ktoś myśli, że kupuje walutę wirtualną, a to się zupełnie inaczej rozlicza niż waluty wirtualne, te właśnie NFT-ki.
Okej, czyli zysk to z NFT-ka po sprzedaży będzie zupełnie czymś innym.
Będzie zupełnie niestety czymś innym.
Okej, Maciej, jeszcze jedno pytanie, dlatego że ostatnio powstał taki modny rejestr walut wirtualnych. Samo stwierdzenie, ponieważ tej branży naszej traderskiej ono gdzieś powstaje. Czym tak naprawdę on jest? Czy trzeba mieć taki wpis? Do kogo? Dlaczego? Jakbyś mógł odpowiedzieć na to pytanie.
Tak, to jest krok w stronę regulacji. Jeśli jesteś traderem, handlujesz kryptowalutami, jak inwestujesz po prostu w nie, to absolutnie nie musisz mieć takiego wpisu. Rejestr Powstał w związku z nowelizacją ustawy AML-owskiej. Można się do niego dopisywać od 31 października i dotyczy tylko konkretnych usług. Jeśli świadczymy usługi z zakresu walut wirtualnych, to jest słowo klucz. Świadczymy usługi z zakresu walut wirtualnych, więc tylko takie podmioty muszą się dopisywać i to tylko jeszcze konkretne. Tylko jeśli robisz wymianę walut wirtualnych na prawne środki płatnicze, wymianę pomiędzy walutami wirtualnymi, pośrednictwo w wymianie i prowadzenie rachunków, na których są przechowywane waluty wirtualne. Przenosząc to na zrozumiały język. Giełdy, kantory, pośrednicy, firmy, które robią tokenizację i przetrzymują środki na swoich portfelach, czyli ludzie, którzy kupują tokeny, u nich jakby trzymają, czyli zamrażają na przykład na różnych platformach. Tylko takie firmy muszą zrobić wpis do tego rejestru. Wpis do rejestru jest bardzo prosty. U mnie na kanale jest pokazany film na stronie kryptoprawo.pl, możecie się z nim zapoznać. 5 minut trwa dopisanie się, kosztuje 616 zł, to jest taka opłata skarbowa, plus 17 zł za wydanie zaświadczenia.
Dobrze, że nie 666.
Nie jest 666.
<laughs>
Przykładowo ludzie, którzy handlują na P2P, świadczą takie usługi, oni muszą się dopisywać. Aktualnie w rejestrze jest około 25 podmiotów, jeśli dobrze pamiętam. Przyznam szczerze, że sporo z tych podmiotów ma u nas obsługę prawną i księgową. Nie jest to nic strasznego ten rejestr, aczkolwiek ja od razu powiem swoje zdanie. Według mnie to jest krok w stronę właśnie uregulowania tego rynku i tym pierwszym krokiem jest stworzenie rejestru, żeby ludzie się dopisywali. Podejrzewam, że w przyszłości tych obowiązków może być więcej. Niestety jednak zaprowadzenie działalności takiej z zakresu walut wirtualnych bez tego wpisu jest sankcja do 100 tysięcy złotych.
Okej, szybkie pytanie, bo powiedziałeś o czymś takim jak pośrednictwo. Jak to rozumieć? Czy takim pośrednictwem jest jednorazowa akcja, czy do jakiejś kwoty? Kiedy mam tak jakby rozumieć, że jestem takim pośrednikiem i warto, żebym taki wpis zrobił?
To jest związane ze świadczeniem usług. Jeśli ty, Adam, zrobisz raz jakąś usługę, no to ciężko byłoby powiedzieć, że to jest świadczenie usług jako takie w sposób ciągły, jako działalność gospodarcza, bo to dotyczy wszystko właśnie przedsiębiorców świadczących usługi. Czyli trzeba by było zadać pytanie, kiedy jesteś przedsiębiorcą świadczącym usługi. Definicja prowadzonej działalności gospodarczej jest rozproszona w różnych ustawach, ale może sprowadzać się do trzech takich cech. Jeśli masz zorganizowanie, prowadzenie w sposób ciągły i zarobkowy. No każdy z nas prowadzi działalność w sposób zarobkowy, więc z tym nie ma się co kłócić. Nie? Jak robimy jakieś usługi, to zazwyczaj są one nacelowane na zarobek. Ale chodzi o kwestię ciągłości i zarobkowości. Jednorazowa transakcja na pewno nie jest ciągłą transakcją. Kilka transakcji jest bardziej transakcjami okazjonalnymi. Ciągłość nie jest powiedziane, kiedy jest ta faza ciągłości, nie jest też powiedziane, kiedy jest faza organizacji. To się bada w konkretnym przypadku. Dlatego na handlu P2P ja na przykład mówię, że jednak według mnie robienie tych kilkudziesięciu, kilkuset transakcji, no to jest faza zorganizowania. Ale Kwestia zawsze indywidualna. Niestety nie ma tutaj czystego powiedzenia, że jeśli zrobisz transakcję na kwotę 100 tysięcy złotych, to wtedy jest ta Twoja faza zarobkowości, ciągłości organizacji i musisz być przedsiębiorcą. To dotyczy nie tylko branży walut wirtualnych, ale tak naprawdę każdej branży, bo definicja jest po prostu jedna.
Okej. Okej, no to w pełni odpowiedziałeś na moje pytanie. Teraz Maciej, bardzo ważne hasło. PIT.
Tak.
Jaki, kiedy, do kiedy, w jakiej formie powinno się go złożyć? Czy jeżeli nic nie robimy, to jest coś takiego jak PIT zerowy, coś takiego trzeba robić?
Mhm.
O co chodzi z tymi PIT-ami?
To jeśli działacie na rynku walut wirtualnych i osiągacie zyski, to są zyski kapitałowe. Rozlicza się je jako osoba fizyczna na PIT-ie 38. Regulacja mówi, że należy go złożyć do 30 kwietnia, z tym, że w tym roku akurat ten 30 kwietnia wypada w dniu wolnym od pracy i zgodnie z ordynacją podatkową mamy przesunięcie do 2 maja. Także w tym roku macie czas do 2 maja, ale zapamiętajcie, że jest normalnie do 30 kwietnia. Jeśli natomiast jesteś spółką i spółką jako osoba prawna, to w ustawie CIT-owskiej, czyli ustawie o podatku dochodowym od osób prawnych, jest osobne zeznanie, tak nazywa się je CIT-WW, czyli tam mamy pit 38, tutaj mamy CIT-WW. Jest jedna zmiana. W CIT-WW składa się go do po prostu końca marca, więc mamy troszeczkę wcześniejszy termin, ale dla Waszej wiedzy i osoby fizyczne, i osoby prawne płacą ten sam podatek 19%, z tym, że jeśli jesteś osobą fizyczną i masz dochody ponad 1 000 000 złotych, to zapłacisz jeszcze tak zwaną daninę solidarnościową 4% od nadwyżki ponad 1 000 000 złotych.
Krótszy czas.
I to nie tylko z walut wirtualnych, tam się sumuje praktycznie wszystkie dochody. No nie sumuje się na przykład opodatkowanych ryczałtem. Jak masz działalność opodatkowaną podatkiem liniowym, to sumujesz ją z działalnością z zakresu walut wirtualnych i płacisz po prostu, jak masz ponad milion, to płacisz tą daninę solidarnościową. Natomiast jeśli jesteś spółką, to tej daniny solidarnościowej nie ma. Dla osób, które mają bardzo, bardzo duże zyski, może być opłacalne przejście właśnie na spółkę i traktowanie spółki jako takiego mechanizmu inwestycyjnego, bo mamy wtedy mniej niż 4% tej, no po prostu nie ma tej daniny solidarnościowej.
Okej, czyli rozumiem, że pit 38 na osobę fizyczną. Czy mogę go robić sam?
Tak.
W jakiś sposób go wypełniać? Czy tutaj jest ważne, żeby pod tym był jakiś podpis jakiejś kancelarii, czy to nie jest istotne?
Mhm. Nie, słuchajcie, to nie jest wcale tak, że rozliczenie kryptowalut jest jakoś wybitnie trudne. Jeśli tylko i wyłącznie kupowaliście kryptowaluty i nie wracaliście do fiatów i jesteście w stanie określić, jaki był wasz wynik na koniec roku podatkowego, czyli na 31 grudnia, to w PIT-ie 38 jest dosłownie kilka komórek do wypełnienia i tam się wpisuje po prostu koszty, przychody i twój dochód. I od tego dochodu masz 19%. Jest to bardzo, bardzo proste. Jak otworzycie sobie pit 38, to wielu z Was będzie w stanie samodzielnie go wypełnić. Też w przyszłym miesiącu będziemy mieli taką usługę, że takich osób do określonej ilości transakcji W tych transakcjach też z zakresu walut wirtualnych będzie to za darmo, czyli ten PIT będzie generowany za darmo. Jeśli natomiast Twoja sytuacja będzie nieco bardziej skomplikowana, czyli będziesz miał transakcje na różnych giełdach, wracałeś do walut wirtualnych, wpłaty były wielokrotne, no to wtedy ta usługa będzie płatna i też ta płatność będzie polegała na tym, że albo sobie sam bierzesz to oprogramowanie i po prostu płacisz usługę i ci się generuje to samodzielnie, albo my się podłączamy do Twoich giełd. Mówię od razu, że podłączamy się tylko i wyłącznie przez klucze API, więc nie dysponujemy żadnymi środkami. Ściągamy sobie historię i my robimy rozliczenia. Generalnie zatem, jak można powiedzieć, rozliczenie krypto jest od 0 zł. Z zeszłego roku możemy powiedzieć, że do maksymalnie 3000 zł netto.
Ok, rozumiem teraz tak, 19% podatek, bez znaczenia jaka kwota.
Tak.
Ok, to jest bardzo ważny aspekt. Pytanie teraz jest następne. Maciej, kiedy ja muszę go zapłacić? Jeżeli faktycznie rozliczę ten PIT, załóżmy, nie wiem, początek kwietnia, tak?
Mhm.
Bo rozumiem, że mogę go zrobić tak naprawdę od początku roku do kwietnia w każdej porze.
Tak, w każdej porze.
Ok, no to teraz pytanie, jeżeli na przykład złożę PIT, tak, to zeznanie podatkowe będzie, nie wiem, powiedzmy początek kwietnia, to pytanie jest, kiedy zapłacę ten podatek, kiedy muszę zrobić przelew?
Mhm. Do kwietnia. Powinieneś go zapłacić po prostu niezwłocznie, najlepiej wraz ze złożeniem zeznania, żeby mieć po prostu sytuację zamkniętą, no ale te odsetki będą się liczyły jako już później, więc no, pamiętajcie, najlepiej jak robicie, kiedy robicie to zeznanie, robicie PIT i najlepiej od razu zapłacić podatek, bo wiele razy nam się zdarzyło, że ludzie wypełniają te swoje obowiązki formalne, a jednak tego podatku finalnie potrafią nie zapłacić, bo dochodzi do jakichś problemów natury osobistej.
Okay. Czyli można powiedzieć tutaj dla oglądających, że warto jednak o tym picie pomyśleć trochę wcześniej, bo jeżeli to jest za poprzedni rok, to pewnie natłok jednak takich osób jest.
Tak. W kwietniu jest najgorzej. Najlepsze daty do rozliczenia to jest zdecydowanie luty, marzec, no bo w kwietniu zazwyczaj nasi księgowi pracują no, po prostu w nadgodzinach. Ludzie się też trochę denerwują, czy zdążą. Zawsze zdążamy. W zeszłym roku zrobiliśmy kilkaset rozliczeń, ale no mimo wszystko, jeśli ktoś potrzebuje naszej pomocy, to wolelibyśmy, żeby to był luty, marzec.
Ok, jeszcze jedno pytanie do tego, bo jednak jest tutaj troszeczkę różnica między klientem takim standardowym a przedsiębiorcą, tak, czy osobą, która po prostu ma spółki, firmy, zwał jak zwał.
Mhm.
Pytanie jest teraz takie, jeżeli mam swoje jedno konto, tak, na giełdzie i mam tam środki z wpłat bankowych, swojego prywatnego konta, bądź też na przykład z spółki.
Mhm.
I teraz tak jakby może dwa pytania. Pierwsze, czy mogę tak robić, jak to wygląda, jeżeli spółka kupuje kryptowaluty?
Mhm.
I dwa, czy powinienem je mieszać na jednym koncie, czy nie? Czy jak później jakby rozliczyć, co narosło z zysku, czy to jest moja wpłata, czy jest ze spółki?
Mhm. To jest
Jak to zrobić?
właśnie to już jest skomplikowany sposób rozliczenia, bo no finalnie konto jest twoje jako osoby fizycznej, więc to ty masz wszystkie te zyski. Jeśli chcesz to zrobić, że to są jednak zyski spółki, to trzeba by było zawrzeć umowę, że to było Jednak konto spółki, ale to jest wszystko grubymi nićmi szyte i jednak nie robiłbym czegoś takiego. Jeśli ja bym był po stronie Krajowej Administracji Skarbowej i by było tak, że spółka miała środki, a następnie to ty handlujesz na giełdzie, ja bym osobiście powiedział, że to spółka udzieliła pożyczki tobie, a tam pojawia się akurat podatek od czynności cywilnoprawnych. W drugą stronę, jak ty jako udziałowiec pożyczasz spółce, to nie ma tego PCC. W tym wypadku akurat PCC by było od takiej udzielonej pożyczki, że ty handlowałeś i u ciebie by powstał. Ale to mówię, to jeśli ja bym był kontrolerem, jest możliwość wybronienia tego i zrobienia takiej operacji, żeby tego nie było, ale tak jak mówię, to jest niestety ten rodzaj skomplikowanego rozliczenia i nie sugerowałbym mieszać środków firmowych jako osoby prawnej spółki z środkami osoby fizycznej.
Okej, jeszcze jedno pytanie a propos tej anonimowości tak zwanej, bo myślę, że tutaj oglądający jednak lubią słyszeć o tym aspekcie, on jest bardzo interesujący. Pytanie jest takie, jeżeli mam KYC, tak, i zweryfikowane konto na siebie, na osobę fizyczną, ale na giełdzie typu Binance, Kucoin, tak, czyli giełdy, które mają rejestrację poza granicami naszego kraju. Jak to w praktyce wygląda? Czy można powiedzieć, nasz kraj w jakiś sposób może dowiedzieć się o tego typu transakcjach? Jak można tutaj znaleźć tak jakby złoty środek pomiędzy właśnie tym handlem w naszym kraju, a handlem na giełdach zagranicznych?
Otóż, żebyście wiedzieli, jeśli giełdy mają rachunki bankowe w ramach Unii Europejskiej i idzie przelew z rachunku bankowego z Unii Europejskiej do Polski, to polska skarbówka się po prostu o tym dowie. Działa tak zwane, mówi się na to, że to jest Euro CRS, czyli tak zwana eurofatka, taka wymiana informacji podatkowych i polska skarbówka się po prostu o tym dowie. Jeśli natomiast to jest wypłata w kryptowalutach, nie spotkałem się jeszcze z sytuacją, żeby jakakolwiek giełda o tym zaraportowała. Natomiast giełdy, nie będę tutaj wymieniał nazwy, ale giełdy z polskim rodowodem, jeśli są pytane, zwłaszcza przez polską prokuraturę, bo polska prokuratura jest najbardziej aktywna na tym tle, że pyta po prostu, czy jaka była historia u danego użytkownika, jeśli są jakieś problemy, to wtedy te giełdy z polskim rodowodem udzielają takich informacji. W sprawach skarbowych też się z tym spotkałem, ale jest tego bardzo, bardzo mało. Jeśli ktoś Wam będzie mówił, że polska skarbówka jest bardzo aktywna na tym tle i pozyskuje informacje z giełdy, to no ja bym powiedział, że to jest kłamstwo, bo kompletnie się z tym nie spotykam. Spotykam się właśnie w drugą stronę. Sam mam troszeczkę, powiedzmy, znajomych pracujących w Krajowej Administracji Skarbowej, ale też oficjalnie można powiedzieć, Krajowa Administracja Skarbowa działa na czterolatkach. Wiem, że to brzmi troszeczkę PRL-owsko, ale to są oficjalne dokumenty. I w czterolatkach jest powiedziane, czym będzie się zajmowała Krajowa Administracja Skarbowa. W aktualnej i przyszłej czterolatce nie ma nic o walutach wirtualnych, więc nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś szczególnego nacisku na tą formę kontroli. Raczej będzie skupienie się dalej na VAT-ie i na kontroli z zakresu zorganizowanych części przedsiębiorstwa.
Okej, a jeszcze może jedno pytanie.
Co tak naprawdę jest ważniejsze w tym takiej wymianie? Przelew wychodzący z banku czy wchodzący? Co mam na myśli? Bo w momencie, kiedy na przykład mamy giełdy, nazwijmy to giełdami azjatyckimi, tam też na niektórych giełdach jest możliwość podłączenia karty na przykład naszej i no, zakupu za polską złotówkę, tak, czy jakąkolwiek inną walutę, którą trzymamy na naszym koncie bankowym zarejestrowanym w Polsce. Pytanie, co w tego typu transakcjach?
Wpłata na giełdę kryptowalut jest nieważna, to jest po prostu finalnie Twój koszt, jeśli kupisz dalej kryptowaluty. Ważniejsze jest wypłata z tego rachunku bankowego, czy też wykorzystywanie środków. No bo jeśli podpinamy tą swoją kartę, czyli bierzemy jakąś kartę z giełdy i następnie idziemy do jakiegoś sklepu i płacimy za coś. No po prostu wymieniamy te nasze kryptowaluty na PLN i robimy płatność.
Okej.
To to jest uznane za przychód. To nie musi być tak, że Ty sprzedasz krypto na giełdzie i dostaniesz wpływ na rachunek bankowy. Definicja przychodu jest określona w ustawach. W ustawie mówi się, że przychodem jest wymiana tych Twoich kryptowalut na prawo majątkowe też, oprócz jakby sprzedaży na walutę fiducjarną, ale wymiana na prawo majątkowe, jak i regulowanie innych zobowiązań. No te regulowanie innych zobowiązań to jest właśnie takie płacenie kartą podpiętą do portfela kryptowalut.